Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. A teraz już nie przedłużając, lecimy. Jak wiecie, Vital Heynen nie jest już trenerem polskich siatkarzy. Odszedł po tym roku, po nieudanych igrzyskach olimpijskich w Tokio. Niestety nie wyszło nam na nich zbyt bardzo, ale niestety, ale cóż zrobić. W każdym bądź razie, no Vital Heynen był bardzo dobrym, uszanowanym dla mnie trenerem, no jednym z lepszych naszej siatkówki, doprowadził naszą drużynę do Mistrzostwa Świata w 2018 roku. Zdobyliśmy z nim m.in. w 2021 roku drugie miejsce w Lidze Narodów. Na igrzyskach zupełnie w 2021 roku nam się niestety nie powiodło. No i przez to też Vital podjął taką decyzję, że po prostu chce odejść, tak? Bo po prostu sam uznał, że po prostu zawalił, tak? Niestety przegraliśmy wtedy z Francją po tiebreaku. Szkoda, szkoda, ale cóż zrobić, tak? W każdym bądź razie nowym trenerem jest Nikola Grbić. Wysłał on już pierwsze powołania. Wielcy nieobecni w kadrze siatkarzy. Nikola Grbić, nowy selekcjoner reprezentacji Polski siatkarzy, wysłał pierwsze powołania na liście zawodników, którzy rozpoczną przygotowania do Ligi Narodów. Znalazło się 29 nazwisk. Nie brakuje niespodzianek dla serbskiego szkoleniowca, który na stanowisku zastąpił Vitala Heynena. Debiutem w nowej roli będzie Liga Narodów 2022.
Jak wiemy, na liście zamieścił 29 nazwisk, co oznacza, że selekcja nie została zakończona. Do Ligi Narodów może zgłosić maksymalnie 25 graczy. Ostateczny termin to 3 maj. Lista wciąż otwarta. Wśród powołanych brakuje rozgrywającego Fabiana Drzyzgi. Niestety tutaj to już jest nieaktualne. Piotrek Nowakowski zakończył karierę, ale też nie był wśród powołanych, którzy w ostatnich latach byli przez podstawowymi graczami kadry i stanowili o jej sile. Drzwi do drużyny nie są jednak dla nich zamknięte, co Grbić ogłosił, podając wstępną listę. Lista jest otwarta, co oznacza, że możemy i będziemy dodawać oraz usuwać niektóre nazwiska. Nie jest nieodwracalna i ostateczna, przekazał Serb w nagraniu opublikowanym na portalu Polskiej Federacji. Lista powołanych do rozgrywek Ligi Narodów nie oznacza również, że właśnie ci gracze zagrają w Mistrzostwach Świata, które na przełomie sierpnia i lipca odbędą się w Polsce. Szeroka kadra reprezentacji Polski siatkarzy mężczyzn. Na Ligę Narodów oczywiście tutaj mówimy. A więc tak. Jeżeli mamy tutaj całą kadrę, to jest tak. Rozgrywający Jan Firen, Marcin Janusz, Łukasz Kozub, Grzegorz Łomacz. Środkowi Mateusz Bieniek, Norbert Huber, Karol Kłos, Jakub Kochanowski, Mateusz Poręba, Krzysztof Rejno, Karol Urbanowicz. Przyjmujący Bartosz Bednorz, Tomasz Fornal, Bartosz Kwolek, Wilfredo Leon, Bartłomiej Lipiński, Piotr Orczuk, Kamil Semeniuk, Jakub Szymański, Rafał Szymura, Aleksander Śliwka. Atakujący Bartłomiej Bołądź, Karol Butryn, Łukasz Kaczmarek, Bartosz Kurek, Maciej Muzaj, Libero. Jakub Popiwczak, Kamil Szymura, Paweł Zatorski. Jeżeli chodzi o nasz terminarz w Lidze Narodów 2022, to zagramy najpierw w turnieju w Ottawie w Kanadzie 8 czerwca 2022 roku Polska-Argentyna, 9 czerwca 2022 roku Polska-Włochy, 11 czerwca 2022 roku Bułgaria-Polska, 12 czerwca 2022 roku Francja-Polska, a potem będzie turniej w Sofii w Bułgarii 22 czerwca 2022 roku Polska-Brazylia, 23 czerwca 2020 roku Polska-Kanada, 25 czerwca 2022 roku Polska-Australia, 26 czerwca 2022 roku USA-Polska i potem turniej będzie w Gdańsku, w Polsce 5 lipca 2022 roku Iran-Polska, 7 lipca 2022 roku Polska-Słowenia, 8 lipca 2022 roku Polska-Holandia i 9 lipca 2022 roku Polska-Tunezja. A więc jak widzimy, tak mniej więcej wygląda nasz skład. Skład jest dla mnie troszkę zaskakujący, szczególnie że nie znalazło się dla nim miejsce dla Fabiana Drzyzgi, który był filarem naszej reprezentacji, ale tak postanowił trener Nikola Grbić, który zastępuje na tym stanowisku Vitala Heynena. No, miejmy nadzieję, że będzie osiągał wielkie sukcesy z reprezentacją Polski, że naprawdę pod jego wodzą nasza reprezentacja będzie szła po wysokie cele, po złota, po pierwsze miejsce w Lidze Narodów. No zobaczymy, zobaczymy. Jednak na to liczę, mam nadzieję, bo kadra za czasów Vitala Heynena była bardzo, bardzo, bardzo dobrze nastawiona, wszystko wychodziło należycie, grali nasi bardzo dobrze. I miejmy nadzieję, że to się powtórzy, tak? Liczę na to z całego serca, że nasi siatkarze też dołożą wszelkich starań, byśmy byli tutaj usatysfakcjonowani tym sportem w Polsce. No, myślę, że nowy trener to jest nowa przyszłość naszej reprezentacji Polski. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Ja mam nadzieję, że będzie to w bardzo dobrą stronę szło. I na to właśnie liczę, tak. A przechodząc jeszcze dzisiaj do innego tematu. Mamy dzisiaj oczywiście lany poniedziałek, także życzę wszystkim, żeby przede wszystkim mokrzy byli. No bo w końcu od tego to jest święto, żeby lać się wodą. Wedle tradycji każdy musi po prostu zostać polany choć troszeczkę wodą, tak? No bo to jest tradycja, jak wiemy. A więc ja wam dziękuję za odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I do następnego. Siemano, cześć, czołem, siemano i cześć!